Nate Rose got my stock going way up.
I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check.
Witam, moi drodzy, z tej strony Mazak, ale to już wiecie i witam was w dzisiejszym odcinku, w którym będziemy upalać moje BMW E36. Jedziemy przy piątku na taki delikatny, fajny trening. Mam nadzieję, że nie będziecie szybko zbyt kończyć tego odcinka, ponieważ w tym odcinku na pewno się będzie działo dużo ciekawych rzeczy. Pierdol jedź. Tak naprawdę troszkę zadupcyłem i mamy piątek, ja zacząłem się przygotowywać dopiero do dzisiejszego wyjazdu jakieś 2 godziny temu, także ledwo co spasowałem przed chwilą koła z innego samochodu, ponieważ wiadomo BMW, a japońskie samochody mają inne rozstawy, także ciężko to było popasować. Na szczęście mam dystanse, które to umożliwiły, także teraz dopiero pakujemy w sumie furę na lawetę, która tu stoi. Jedziemy za chwilę po opony, musimy to wszystko pozakładać. No i mam nadzieję, że naprawdę będziecie dzisiaj czynnie brać udział w tym odcinku. Nie zapominajcie o tym, że na dole jest taki przycisk subskrypcji, a zbliżamy się do 50 tysięcy subskrypcji. No prędzej do 40, ale te 50 już też jest w naszym zasięgu, także bardzo bym chciał, żebyście ten film lajkowali, subskrybowali i też nie zapominali o Instagramie, bo tam się dużo, dużo, dużo więcej dzieje. Także moi drodzy, pakujemy mojego E3 przyjaciela i jedziemy coś dzisiaj poupalać. Ogólnie ta dokładka jest od Muska. To jest chyba jedyne body w Polsce, które można nim ciorać, krzywić, łamać, one i tak nie pękną. Każde inne body, które gdzieś miałem, to po takim czymś już by po prostu pękło i było nie do założenia. Jak widać, tak mocne jest właśnie. Ja się zaś obawiam, że przyjedziemy, coś jebnie <laughs> i pojeżdżone. <laughs> Nie przesadzam, za 7 dych tankuję. Teraz się pani zesra, bo tankowałem lawetę, muszę zatankować jeszcze furę. Zawsze się śmieję, jak tankuję z jednego miejsca lawetę, potem podjeżdżam po drugą stronę, żeby tankować auto. I obstawiam, za chwilę pani wyleci. Gdzie pan jedzie?
Tutaj, moi drodzy, wlatują fajne fotki, dlatego polecam tutaj oglądać ten kanał, bo Instagram, no tam są fajne foty. I z tą BM-ką też z tego upalania wleci fajna fota. Nie? Zrobisz fajną fotę? No.
Pyknę.
Jesteśmy już u trzeciego wulkanizatora, bo nie sądziłem, że koło 10 listopada wszyscy już będą zaatakowani wymianą opon. Przepraszam ludzi, z którymi się umówiliśmy na 12 <laughs> w Katowicach, ale troszkę się spóźnimy. Ale staramy się. Ja pierdolę, ale bym sobie już pojeździł, Boże. Ale buja, kurde. Proszę nie śmiać, to jest moje pierwsze poważne BMW. No i witamy, moi drodzy, jesteśmy już na miejscówie. Udało się ogólnie tak, żeby nie było tu policji, chociaż tu wolno teoretycznie jeździć, także nie ma z tym jakby większego przypału. No ale jak to wiadomo, nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć. Jesteśmy w Katowicach na Ligocie, jest to miejscowa w sumie taka najbliżej u nas, która pozwala gdzieś powiedzmy w miarę jechać. Drugi, trzeci bieg da się tu gdzieś zapiąć, także nie jest tak najgorzej. Ale jesteśmy tu ogólnie dzięki współpracy z firmą Ovoko. Jest to strona internetowa, która zajmuje się sprzedażą używanych części do samochodów. Ja na przykład przez długi czas nie nagrywałem odcinka żadnego z BMW, ponieważ padła mi skrzynia i przez to, że oglądałem Motokoty, zauważyłem, że ta strona istnieje, a tak się złożyło, że z tą stroną gdzieś tam nabyłem współpracę. Możecie sobie wejść na stronę Ovoko, która Wam się teraz wyświetla, wpisujecie sobie, co jest naprawdę fajne, że nie trzeba znać modelu dokładnie samochodu i modelu skrzyni, tylko po numerze możecie wpisać sobie daną część, którą potrzebujecie i po prostu ją w tej wyszukiwarce znajdziecie. Co jest naprawdę super, że części są używane, a macie na to 14 dni po prostu, żeby te części zwrócić. Jeśli Wam, nie wiem, nie będą pasować albo nie będą działać, możecie je po prostu zwrócić i nic się wtedy nie dzieje. Czas dostawy około 2-3 dni, ja zamówiłem skrzynię w poniedziałek, we wtorek była już u mnie, także naprawdę mega, mega kosmiczne tempo, jeśli chodzi o zwykły sklep z częściami używanymi. Z rzeczy, które są naprawdę mega, mega ważne, to są takie, że Ovoko staje się firmą międzynarodową, co pozwala Wam na dużo większą możliwość sprzedaży swoich części, ponieważ grupa odbiorców jest dużo, dużo, dużo większa. I co ważne, części na Ovoko są dużo, dużo tańsze i znormalizowane są ceny niż na innych portalach internetowych, co naprawdę możecie sobie zobaczyć teraz w tym miejscu, przeglądając sobie po prostu ceny na przykład skrzyń, a do tego na Ovoko wystawiacie za darmo, od sprzedanej części oni pobierają tylko 10%, także jeśli nie sprzedacie, to po prostu nic się nie stało i nikt nic nie pobiera. Także ja Was bardzo serdecznie zapraszam do tego, ponieważ ta strona naprawdę pozwala dużo taniej kupić wszystkie części samochodowe do oczywiście aut używanych. No i co najważniejsze, zawsze możecie je zwrócić lub liczyć po prostu na zwrot pieniędzy. A my teraz przejdziemy do filmu dalej, ponieważ naprawdę jeszcze się tu będzie działo.
Nie no, kurwa, panie. Ponad miarę przybyło. Silnik, który daje, nie zabiera. <laughs> Ja tu wywiady udzielam, kurwa. Zmieniamy teraz kółka, żeby te nam się trochę zahartowały, bo na ligocie nie jest łatwo. Tutaj opony schodzą jak ser na tarce. Także zmieniamy na inny komplet, te się akurat ostudzą i potem założymy jeszcze raz, żeby już dopalić do końca, ale jest git ogólnie. Maciej, dobra rada wam życzę ogólnie, żebyście sobie na przykład upalali i faktycznie potem albo jeździli dużo po kałużach, żeby ochłodzić, ostudzić te opony, żeby się trochę zahartowały, albo po prostu sobie zmieniajcie, że pojeździcie sobie na komplecie, jak się mega zagrzeje, to sobie go ściągcie, zostawcie sobie na gdzieś tam godzinkę, pół, niech one się ostudzą i potem sobie je załóżcie i na dużo dłużej wam starczą ogólnie. A tym bardziej na takim terenie jak tu jest, że opony faktycznie schodzą niesamowicie. Teraz sobie ogólnie spróbujemy zrobić takie backwards entry tu na tym rondzie, bo to jest jedyne miejsce, gdzie tu można się rozpędzić w sumie i tak wpaść. Polega to na tym, że tak mocno się ładujecie w zakręt, że jedziecie prawie tyłem i potem kop i jedziecie dalej. To jest fajne. A potem sobie zrobimy jakieś fajne 3-6, żeby się władować w ten zakręt. To też jest fajne.
I want the money, the power, respect, and I heard you know so-and-so, you not a threat, cause I really know so-and-so, they like my family, so they go pretend that they cool till they busted your motherfucking chest. I'm getting gutter, my flow been like butter, my check in the bank, they see the number. All of my haters feel one of two ways, really upset if they show some respect. I can't even think about it, I've been up, so read about No beat around it, straight to it, no ring around it. You coming for me, we'll see about it. We never see it when I keep my feet up. 100 meters way I run the fee up and go ka-ching and nana pia. I had to re-up on a real, so you stay the feeder and put it back into the bit, cause I don't really need it.
No i jesteśmy już po tam kilku jazdkach, no trochę żeśmy się dzisiaj spóźnili ogólnie z pogodą, bo już zachodzi, znaczy słońce nie zachodzi, bo go dzisiaj nie było, ale już się robi szaro, buro i brzydko. No ale nic niestety z tym nie zrobimy. Zabawa dosyć fajna, drugi raz jadę tą BM-ką, bo tak jak mówiłem wcześniej, ta skrzynia gdzieś tam mi się sypła i trzeba było ją zrobić, a nie chciało mi się wręcz tego po prostu robić. Dzisiaj ogólnie wszystko daje radę i jest naprawdę fajnie. No i przyznam szczerze, że naprawdę lubię tą BM-kę. Chyba zostaje na dłużej u mnie, bo fajna treningowa, fajnie to wygląda, fajnie to jedzie. Wręcz jestem zaskoczony, jak to jedzie, bo dwuja i trójka gdzieś tam jest w stanie normalnie wstać. No i naprawdę dobrze się w tym aucie czuję, co może i widzieliście. Gdzieś tam próbuję jakieś takie back entry robić. Nie wiem, jak to wygląda jeszcze, bo nie widziałem. Ale ogólnie naprawdę jest fajnie. Robimy teraz taką hardkorową, szybką jazdę. Jesteś gotowy? Przymknąć ci szybę?
No właśnie przymknij, bo szukałem korby, słuchaj. A to są elektryczne.
Nie, elektryczne, opie.
Kurwa mać.
Teraz było naprawdę git. Gdzie ty nim byłeś, kurwa, bo go nie widziałem? Gdzie ty nim...
W powietrzu, kurwa.
Ja się domyślam, że w powietrzu.
Wiesz, kurwa.
Po takich czterech przejazdach grubych jak teraz, to jest największy minus tu, że te opony serio mega szybko schodzą i to jest takie średnie.
No i moi drodzy, powolutku dochodzimy do końca tego odcinka. Troszkę nie obliczyliśmy dzisiaj tego czasowo, że będzie tak szaro, buro i ponuro po prostu i się zrobi tak szybko ciemno. Jesteśmy w Katowicach, BMK dała w 110% radę, jak zawsze na razie. Naprawdę na ten samochód nie mogę na razie narzekać i pod względem jezdnym, i pod względem prowadzenia, i w zasadzie wszystkiego, co to auto ma robić, to spełnia. I to jest naprawdę fajne, ponieważ nie miałem chyba takiego BMW, które tak się słuchało jak to. Także moi drodzy, żeby też tego nie przedłużać, ja Was bardzo, bardzo serdecznie zapraszam do tego, żeby ten kanał subskrybować, żeby było Was więcej, żeby nam się chciało dużo więcej robić, a najprawdopodobniej po prostu od niedługiego czasu będzie się dużo, dużo więcej działo. Także mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Was jeszcze na mojego Instagrama, który gdzieś tutaj się Wam wyświetla. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeśli chcecie takich odcinków, to oczywiście piszcie, że chcecie ich więcej i co? Widzimy się. Yo!
Jedziemy.
Jedymy dur! Zrób loada. Jak tam, panie kamerzysto, jak się panu podobało dzisiaj? Pierwszy raz na upalanku?
Zajebiście było.
Ty jechałeś ze mną? Nie.
Nie.
Ja. A jak kurwa puda. Jak kuna wagres. Opie, bez podejścia. Zajebiście, kurde, jesteśmy popalani. Sztos.
To dopiero początek, proszę pana.